Mieliśmy odmienne zdanie, gdyż uważamy, że prowadzenie gazety Rawianka spełnia pewne przesłanki prowadzenia działalności gospodarczej. Oczywiście tutaj pan starosta się broni, że nie jest to działalność zarobkowa, ale jest to działalność, która jest okresowa, jest to działalność, z której on czerpie pewne korzyści wizerunkowe czy też polityczne. Jest to działalność zarejestrowana w sądzie okręgowym. Poza tym jest to działalność, która ma swój konkretny kod w polskiej klasyfikacji działalności. Tak więc dla nas jest to działalność gospodarcza. Przedstawiliśmy swoją opinię, która jest jakby opinią przeciwną do tego, na bazie której zostało przyjęte stanowisko Rady Powiatu.
Pana zdaniem w takim razie pan starosta prowadzi działalność gospodarczą, co skutkowałoby tym, że nie mógłby być starostą.
Tak jak wynika to z naszej opinii, jest to działalność gospodarcza prowadzona przez pana starostę. Tu jeszcze na sesji pojawiło się kilka niejasności odnośnie tego, kiedy pan starosta przekazał czy nie przekazał na rzecz osoby trzeciej prawa do tego tytułu i prawa do prowadzenia tej gazety.
I państwo nie zgodziliście się i zagłosowaliście przeciwko tej przyjętej tutaj na sesji Rady Powiatu Rawskiego temu stanowisku.
Dokładnie tak. Tak, głosowaliśmy przeciwko temu stanowisku.
Czy to w pana opinii to dzisiejsze stanowisko Rady Powiatu zamyka tą sprawę?
No myślę, że zamyka na dzisiaj. No, nie wiem, czy ktoś jeszcze podejmie się oceny tej działalności pana starosty, czy stanowisko, które zostanie przesłane przez pana przewodniczącego, zostanie jakoś rozpatrzone przez wojewodę łódzkiego. No, trudno mi jest powiedzieć, jaki będzie dalszy los tego stanowiska i czy ktoś po prostu jeszcze będzie rozpatrywał kwestię gazety Rawianka i prowadzonej działalności przez pana starostę Adriana Galacha.